Witam.
What the hell?
O.
No, jest komet, ale to nie mój komet.
No też nie, Aliko. Fajnie.
Wybrałem kaliko i nie moje kaliko.
Tak zrobiono, okej.
Ja wybrałem coś innego.
Wiemy.
No to widzę, że Mazu chce w FIFA iść grać, nie?
<laughs> Faktycznie grać, faktycznie grać.
Tak jest.
Pograłbym. Pograłbym.
Tak jest. <laughs>
Czy to jest parkour?
Tak.
Okej.
To jest parkour. Odpowiedziałem ci na pytanie?
Do bramki!
Piłka do bramki.
O. Boże, w mordę!
<laughs>
To jest.
Tu ten latanie.
O, co jest? Latanie.
A, nie!
Lepiej.
Samolot. <laughs>
To jest. Jest.
Oj.
No i no.
Kontrolki mi się
Ziu, ziu,
Dobra, lecimy przez tę dziurkę.
pikały.
ziu, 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 ziu.
Lecicie? Przez dziurkę? Ja przez dziurkę lecę.
Ta, dawaj.
Przez dziurkę lecisz.
Tak, tak, tak.
I bramkę.
Okej.
Ojej, w bramkę w sumie, to jest bramka, okej.
Oj, nie trafiłem.
W sumie dawno nie było mega rampy.
W teorii była...
Była troll mapa wtedy.
W teorii to była właśnie mega rampa.
Ta mapa troll.
Zentorno.
<laughs> Moment.
Tak, to
Zentorno!
Jaki masz fajny kolor.
Jaki?
No ładny, nie? Taki czarno-pomarańczowy.
No.
A.
Pasuje.
Ja niebiesko-pomarańczowy.
Ja mam kotka na dachu.
Fajnie.
Kotka.
No bo to jest kot.
Aha.
I...
Mazu!
Oj.
Dobra.
Nie mam je.
Widzę.
O nie, to
Mnie
O, no, no.
będzie...
też nie ma.
O, no, no.
To będzie kij w dupie. Tutaj, o.
No.
O, będzie wdupiać, no.
Wypieki, wypieki. Okej.
Okej, na razie git.
Tak, dobra, git.
Nie, poza mnie. Dobra. Udało się, udało.
No i zostaw. Zostaw go.
O kuźwa, jak tu wybiła. Biła bramka.
No to zrobię.
Co to jest?
Bramka.
No nie, nie. Puchar jakiś, to ma być puchar chyba. Nie wiem.
No, Mistrzostwa
Tak.
Tak.
Świata.
Okej.
W lamieniu i biciu
Maza.
na czas. Wiedziałem, że to powiesz.
Mhm. Tak, tak.
I w piłkę gol la la.
Allah.
Jalla, jalla, jalla.
Oj.
Jala Habibi.
Come to Dubai.
<laughs> Nie. No, no, no.
Ale dostanę przekopę. A jednak nie.
O. Ja myślałem, że wypadnę, a jednak nie.
Dobra, nic.
O nie, nie.
Striklander znowu.
Co ty gadasz?
Co ty gadasz?
No ja tym Toy Story dostałem.
O.
Jego.
A.
Nie.
Nie.
Nie. Kurwa, kontruj to. Kontruj to.
Nie, nie, nie.
Stój. O, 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 lepiej, dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs>
Ale mnie dupnie teraz, ja pitole.
<laughs>
Nie, nie chcę być dupnięty.
Ale go dupnie, łapie.
Dupnie, a nie, jednak nie, okej.
Ale mnie dupło.
Dupnięty niezmieszany.
Mazu.
Nie, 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 stój, nie.
Nie!
Kurde.
Wow, żyje jak coś.
Ale kurwa, prawie.
Przeżył. Jednak przeżył.
Michaela bić? No, no, no.
To.
Nieładnie.
Jak nie? W sensie jakiego?
No jest.
Co gadasz teraz?
Janek dostał i jest pierwszy, co jest?
No, no bo ja już a, już nie. Nieważne.
Zostałem wrakiem.
Nie bić mi Michaela.
O, ale poleciał.
Brak jeszcze. Brak został.
Zostałem wrakiem dostałem.
To jest. Skip.
Wózek widłowy dostałeś?
I tak, Janek jest wózkiem widłowym, dokładnie.
To by się zgadzało w sumie.
Paleta.
Nie, nie.
Odbiło mnie! Żyje?
Nie.
Żyje! Żyje!
Nie.
Stój! O, dobra. Jo!
Chciałem was tylko postraszyć.
Uratowane.
Znam to twoje straszenie.
O, Mazu, Mazu, ty gnoju.
Gnoju.
Dobra.
Powolutku.
Żyje? Nie żyje. Żyje. Może żyje. Jeszcze żyje. Żyje, jeszcze żyje.
Jest.
Okej.
Bo to zależy.
Jeszcze, jeszcze.
Nie, padaj. No.
Jeszcze żyje.
Żyje jeszcze, ale nie wiem jak.
Żyje, ale się tulam.
O, dobra.
Dobra, ja wypadłem.
Tulam dropca.
Dobra.
Chyba kierowca.
<laughs>
Ja mam automatik.
No powoli jadę.
Też?
Jakaś nowość.
A kurde. Nie, nie wybuchaj, nie wybuchaj, nie wybuchaj.
Ty gnoju!
Jadę! Znaczy, jadę, lecę.
Dwa.
Żebyś wypadł.
Nie.
<laughs>
XD.
Ja to tam poleciałem.
No bo jest ładne.
Super.
Ty gnoju. Musiał mnie dupnąć, no musiał, no.
Super, super.
Musiał we mnie wylecieć, no. Najgorzej.
Musiał, musiał.
Mati musiał?
Tak.
Nie lubię.
Ja musiał. Co on musiał?
Idź do domu.
Nic nie musiał. <laughs> Musiał jeszcze.
Oddać.
Nie wiem, coś tam musiał, nie?
Wow, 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 pa.
<laughs> Jeszcze mnie wdupiło.
Nie chcę się przyznać.
Musiał to, wiesz.
Fajnie.
Kupa.
O.
Kiedyś na pewno.
<laughs> Tak.
To na pewno.
<laughs>
Dobra, uspokój się.
<laughs>
Kula daje fula.
Tak.
Chylica moja ulica.
<laughs> Tak.
No dobra, zobaczymy, ile będziemy tu siedzieć.
Do jutra.
No spoko.
No nie, bo ja mam za godzinę mecz, to...
Oho.
Jaki mecz?
No, no, no.
Serio? O, nie, no nie.
Poleciałem.
A.
Damianek dachuje.
Ahoj.
Policja.
Ahoj.
A chuj.
Ja spadłem. Ja pod koniec wypadłem.
Dobry dzień.
Dobre ranko.
Dobry dzień.
Dobry ranko.
Jaki dzień? Już noc mamy.
Kurewsko dobre nowinki.
Polacy się mają lepiej niż Czesi.
<laughs>
<laughs> Chciałem to powiedzieć właśnie w tym momencie, ale był szybszy chłop.
XD.
Polacy się mają lepiej niż Czesi. Kurewsko niedobre nowinki.
Tak. <laughs> No to nie mogę, no nie mogę, nie. No nie spadnę teraz, wypadnę.
Nie mogę.
No tak. No to tego nie przejadę, co nie?
Nie. Piłka leci
Hen wysoko.
Wszyscy razem zaśpiewajmy.
Jankowi.
<laughs> Daj.
Oho. Na banana. Robię kurwa na haksach. <laughs>
I najgorszy pojazd.
Co ty mówisz?
Czekaj, bo ja nie słyszałem. Co tam śpiewa? Co tam robisz?
Mało.
Robię kurwa na haksach.
<laughs>
Damianek na haju.
Była to.
No znów,
Nie chcisz.
Den.
Mazu, mazu,
no znów, no zostaw
Co ja kurwa na fajnie gram?
zwalaj ze mnie.
mnie, ty gnoju!
To ty mnie walisz, nie ja ciebie, no.
To ty mnie walisz, a nie ja ciebie. No, no!
Nie mogę, no.
Ja nie mogę z nim, no.
O, fajnie.
Co jest?
O.
Zajebiście.
Jeszcze ja też wypadłem. No ty gnoju.
Super.
Też wypadłem.
Zajebiście.
Co ty robisz?
Lecimy, lecimy, lecimy.
Nie rób tak.
Jedź se pierwszy, dupę trzyma.
O, o.
Masz dużą dupę w takim razie.
No i wiedziałem.
Jedź se pierwszy.
Janek, duża dupa.
Dupa.
Wiem, bo
A to,
Masz się.
wierzył.
ale to jaka?
I nie chcę znać szczegółów, Michael.
No i chciałem sześć.
Oj, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Wi, wi.
Bij mi.
Wi.
Chyba każdy jest ładny.
Nie, znowu to samo. Zostaw mnie. Uspokój się.
Michael, słyszałeś? Zostaw go.
Jebie.
Mnie tam nie ma nawet.
Den, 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 den. Co ja kurwa na nie gram?
Co?
<laughs>
He?
<laughs> Dyn, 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 dyn.
No klasyk.
O kurwa, nie. Wow, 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 WDP.
Ale...
Tego brakowało.
Ale mnie obróciło.
Łe, co?
To co? Piosenka taka była.
Mhm. Okej.
Ja wiem.
Halo.
No ja mam jedną nagraną, jak Janek śpiewa.
Co jest?
Nie, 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 stój!
Do remiksu, tylko czekam na dobry moment.
To co ciekawe, co?
<laughs>
<laughs>
Nie, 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 nie.
Jak to zna, to zrozumie.
A.
Co?
Co, co?
Co powiedziałeś?
17.
Jak ktoś to zna, to zrozumie, mówię.
No.
Piosenkę.
Mhm. No fajnie.
Muszę kiedyś do remiksu z GTA zrobić na koniec taki.
RMX. Tak.
I będzie twój pokład głosowy.
Pokład? No, będzie pokład.
Aha.
I gnoju.
Dobre było to, dobre, było dobre.
<laughs> Nie było to dobre. Nie potwierdzam.
Jak to nie? No nie walnąłem cię, dobrze. <gasps> Zostaw mnie! O, dobra.
Ale było blisko. Więc...
Punkt miałeś. To mnie uratowało.
No. No tak.
No nie, najgorzej.
Panto!
Ma to?
Pan to.
Rozebrane panto, ja pierdolę.
Lepiej. A miałem już przypał.
A!
Może nie ma.
Leci do mnie! Nie, odejdź ode mnie.
Leci do niej.
O, i pojechał.
Problem. Wydupię się. No jeszcze mnie zabiło, no.
Poleciał.
No to leci fajnie.
Obi nie porobił.
Mhm.
To było. Panto widzę, że też nie jest złe. Jak na razie widzę.
Pan to?
Leci fajnie. Panto, panto. Rozebrane panto.
Rozebrany pan to. Janek już
O.
No.
zdążył rozebrać, no ja pierdzielę.
A. A.
Na części, kurwa.
Na części poszedł sprzedać gdzieś.
Na złom. <laughs> Albo.
No co?
No, tak.
Gdzieś indziej.
Czy będę.
Sprzedał Niemca i będzie później.
Że. Zostaw mnie? Nie.
O kurwa, nie tak.
O, żeż. O, ja pitole, no to coś zrobił.
Wejdę, wejdę. <laughs>
Chcesz się bić? Chcesz się bić? Chodźcie.
Ja. Kurwa.
O, prawie.
No dobrze, ale nie róbcie tego nad moją głową, bo znając moje szczęście, wrak któregoś spadnie na mnie i mnie wysadzi.
Ja, o. I bardzo kurczę dobrze.
Fantastycznie.
Fantastycznie.
21 punkt będę miał.
O kurczę, jak
Już 8 punktów.
Łe.
daleko jesteś.
Rador, uja, ale fajnie.
To daj mi boosta. <laughs>
Nic mi nie dawaj.
E, nie? Tak, dobra. Oj.
Już kurde.
Ui.
Prawie.
Dobra, dobrze wylądować. Wziąć boosta i... O kurde, jak mnie spowolniło.
Come on, Filip.
Ajajaj. Ale dobra, nie jest źle, nie jest źle, jadę.
O. A.
Lecę dalej.
Nie trafiłem.
A je.
Wow!
No policji dostałem.
Nieźle. Pyk! Nie, stój!
Stój.
Kurwa.
Nie!
O!
Dobra.
Mnie też walną, no.
<laughs>
Jest. Ale pięknie.
Wszystkie po kolei walną, no nie mogę.
Co jest?
<laughs> A mnie nie.
Mazu mści za face to face.
Super. Super, super masz, no.
No leciałem sobie w bramce, no moja wina, że Nie mogę.
No to możesz wyżej lecieć, kuźwa, no.
Tak.
Możesz, no.
Nie mogę.
Co drugiego respa, fajnie. A, dupie.
Oj.
Bo mi już rozebrałeś fanto, no.
Lecę tak.
Co jest, kurde.
Ui.
Już tu Janek był.
Jest i mój komet. Fajnie.
Nice.
Kamaciku.
Furę mieć w prawdziwym życiu. Takiego klasyka.
No cool.
911 Porsche, o kurde.
Janek! Janek, dlaczego?
Michael.
Janek.
Michael. Michael, ja nie chciałem tego, no.
Wiedziałem.
Jestem tak daleko.
Ha,
Z pojazdami.
No i Pa.
No i ciul.
No i ciul poszedł.
Poszedł.
<laughs>
Jakby inne auto, to może bym mógł to ratować jakoś, po ściance pojechać, ale to auto z boostem bardziej.
Szansa 1 na milion.
Yep.
Ui.
Wow.
Jadymy.
O.
Ole, podrzuca, ojeja.
Ojej, ja.
No.
Ja mi co?
Ojeja.
Okej.
Ojeja.
Ja mi.
Co? <laughs> Ja mi o matę
<laughs>
No.
chyba.
No.
Ja ma to, no. To.
Ja nie mam.
Ja nie mam, poczekaj, coś źle usłyszałem chyba.
Janek jaj nie ma, super.
Kto?
O, że w mordę.
O. O, moje daję,
Dobra.
Ja pierdzielę, Michael, takie rzeczy na wizji mówisz, to
Nie! Dobra.
Jankowi przykro będzie potem, no.
Wow! Ale wyskoczył fajnie.
Nie. Myślę, że to będzie przykro.
No, tak.
Zaskoczył mnie.
A czemu?
Masz boosta, masz boosta, lecisz.
Dobra, dobra. Ja pi.
Nie wiem.
O,
Mazu
Jeszcze nie mój
jupi.
wiesz.
Janek. Nie.
<laughs> Czy jakbyś wypadł.
Ja nic nie wiem.
Dobrze mi idzie, kurde.
No dobrze, no.
Ja za pierwszym razem trzeba wszystko robię, czy co?
O, dzięki.
No tak.
No chyba, no.
Jedź, jedź tam.
God damn.
O kurde, to ja nie wiadomo.
Które macie ten? Punkty?
20.
No.
18.
Ojej.
12.
Ja 26 mam.
Dobrze, Damianek, dobrze.
God damn. A ty gnoj.
<laughs> Przeżyłem.
<laughs> Przeżyłeś to jeszcze.
<laughs> No.
God damn.
Macie dupę.
Dobra.
A cię
Macie dupę.
też bym dupnął, ale tu jest tylko Janek, więc no.
Nie no, dobra, nie. Poleci!
Łeło, lecę, kurde, bez kitu. To trafię?
No.
Trafię. O.
Chłop trafił.
O, no.
Torero.
To ja dojdę, nie to ja wchodzę.
Wózek golfowy! O kurde, ty, co jest? No nieźle.
Nieźle się bawisz. <laughs>
No.
To torpedo dostałem.
Gaz mi wybuchł w ładzie.
Kurde.
Nie, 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 nie.
Kolor się zgadza.
Okej. Hit.
O, już tym się wydupię.
Dobra, hit. Skończony.
O, no, wydupię. O ja cię.
Ja cię.
Big backflipy. Długi resp. O nie.
No, no.
Tak być nie może.
Jej, chyba pierwszy samochód za pierwszym razem.
Ej, no ładuj mnie, co? No we.
Ładny go, nie? Ty.
O.
Czekaj, gonimy go, gonimy go.
Nie wiem, to
Ale było blisko do wypadnięcia, ja pierdzielę.
Właśnie gonią mnie. No dostanę. Nie. O, dobra, nie.
kurde, no. Heliko fajnie.
Dobra, tu jest Michael, to nie.
Jak to ja?
Tak to on.
A golfa ma.
Łeb.
No, no, no.
No tak, tak, tak. O nie! O, żeż mordę.
Nie podniosłem dziobu.
Moim dachem. God damn.
Masz.
A, Damian? Damian?
Cześć, o siema, o, no ten, fajnie, nie? O, jo, jo.
<laughs> Fajnie, fajnie, no, zajebiście.
O. Ale lecę. A, dostanę. O nie, tak nie.
O,
Nie trafiłem.
Zostaw mnie!
hamuj, kurwa, dobra.
Wypadniesz? Nie, dobra. Ja wypadnę, nie!
Nie. Nie, Damian!
Nie.
O, <laughs> jak się wróciłem.
Damian! Dobra.
Dobra, jestem. To kończy, żeby następną mapę akurat zagrać.
Mój neon.
No, prawda.
Cieszy mnie was optymizm.
No mnie opuścił.
Tak. Kto opuścił? Nic, nikt nie opuścił nic.
Mnie już opuściło wszystko.
A, o.
Janek go opuścił, no.
Nie, kurwa, leć. <laughs> Co jest?
O. Co jest? Nie widzę, co się dzieje.
Leciałem do tej tuby tam, no co jest na dole.
Oho.
Ja mogłem. No to leci, a to masz, dobra. Nieważne.
Ale się kręcę.
Dobry jest ten Torero.
O, mam już metę.
No nieźle.
Proszę.
Nie ma. Zostaw mnie!
Wyłącz to odkurzacz, chłopie.
Nie, zostaw mnie! Ukradnę ci auto, ukradnę ci auto. Ała, nie, zostaw mnie! Ty kurwa gnoju.
Co wy tam robicie?
Nie, zabił mnie.
Gorsze jest to, że masz
Jak?
Jestem na piechotę jestem, no.
to widzisz.
<laughs> A.
No to i tak masz ten już metę, to
Nie, dobra.
Tak.
masz tam respa, więc to chciałem entertainment zrobić.
O, o.
<laughs>
Ciekawe, czy F1, nie, mam F1, może zrobię z tego.
Kurde ten.
Oj.
No to teraz Janka można bić.
Aha!
Nie.
Ej!
Drugiego.
Co?
Co tam?
Coś się zbagowało, nie mogę...
No nie.
Ten? Ukończyć? No.
Nie.
Ej, nie mogę.
Co?
A to było coś takiego.
Nie mogę wbić na metę.
Było coś takiego. Że jak masz ten, jest zmiana na postać, to potem jak już zginiesz, to nie możesz ten.
Najgorzej.
Było coś takiego.
Najgorzej.
Nie!
Był taki bug, no.
Najgorzej.
Robię...
Był.
O nie, jednak nie robię trika, jednak chyba... W sensie się uda, ale nie.
Au.
Kurde, wyskocz! Skocz!
To jest.
Skocz!
Michael się tu rozwala.
Tak.
No, a nie, w F-kę przytrzymam, może się uda. Może trzeba reset zrobić tak, w ten sposób.
Właśnie nie, nie. Hamat mnie wyprzedził, fajnie. Wypadam fajnie.
Piłkę pod ten. Podam sobie tam, wejdę na piłkę i może się uda.
Może nareszcie.
Na piłkę.
Ech, kurwa mać.
Piłkę stukaj.
Oby się udało.
O, wypadł, fajnie. Zielono.
Chyba no. Nie no, smuteczek teraz.
No nie, no.
No.
Nie gadaj, no.
Sorry, nie chciałem.
Weź może, nie wiem, niech tu autem ktoś podjedzie i po prostu mnie, nie wiem, może się uda.
Nie chciałem zepsuć. No jadę.
Ja pitole, no.
Kurde, bele mole.
Zbugowana mapa, no.
No. Prawda.
Oczywiście.
Jadę, ale mi to trochę zejdzie.
God damn it.
<laughs> Wózek golfowy nie jest fajny.
No. O, nie, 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 nie.
Nie tę piłkę.
Hamuj, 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 hamuj.
Chyba znowu wypadnę.
Hamuj, hamuj. Hamuj się, chłopie, hamuj się.
Hamuj się!
Okej.
Hamuj się! Mówię ci stop.
Hamuję.
O przemocy.
Nie, to nie akurat.
Nie. Stój. Tutaj piłka, tutaj, nie tu.
Już jadę.
Nie, bo tam tu spadnę.
A w sumie będzie trudno, bo tu jest zmiana checkpointu.
Mhm.
O!
Jak to ominąć?
Jakoś ominiesz.
No dobra, okej. Ja lecę w ten checkpoint chyba. No, zacząłem.
Okej.
Lipa.
Najgorzej jest to, że ja też tak jakby...
Nie. Uj. Ała, no nie poleciałem.
Bramka w ekipie.
No bo ktoś musiał omijać checkpoint.
Damian! Biegnę.
Jadę. Gdzie jest checkpoint?
Nie! To moje!
Siemano.
W sumie też jadę.
Siemano. O, no tak.
Nie! W ogóle tutaj aż
Wiedziałem.
Nie.
jest ten... Aha, no to...
No właśnie tak.
A nie pomógł koledze, okej.
Gdzie to masz?
No jak miałem pomóc, no.
Tutaj, no. Ciu, nie da się.
Jesteś?
Aha, no nie, nie, nie.
No, wleciałem prosto w ten punkt i ten.
Gdzie masz checkpoint?
W ramce właśnie tutaj, no, prosto w niego wjeżdżasz. Nie da się, nie da się, ciul.
Najgorzej.
No. A weź zabij mnie, weź mnie przejedź.
Czekaj, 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 czekaj.
Jeszcze raz może, wiesz, może to się zbuguje w ten sposób.
Nie, nie, nie! Nie bij go, nie bij go, nie bij go.
Że się odbuguje.
Jeb.
Nie bij go, nie, nie
To było
Jeb mu.
bij go.
ciekawe.
Jeb mu.
Jeden, nie dwójka.
Jeb mu.
Dobra.
Jeb mu.
Jeszcze go przejechał. Na koniec.
Gnoju ty.
O, no, może.
Zobaczymy.
Masz? Zostaw go.
No zobaczymy.
Czemu
<laughs>
Tak, ale jebnął.
mnie bijesz?
Zostaw go, bo widziałem, gdzie już jedziesz.
Nope, nie ma.
Nie, nie ma.
Oj, go jeszcze raz. Jeb.
Nie, dawaj auto. O kur... Chuj zawinęło.
<laughs>
A weź auto.
Michael, ratuj! On chce mnie zabić. <laughs> Nie.
Wskakuj, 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 wskakuj.
Najgorzej. Zepsułem Damiankowi mapę, no.
O.
Najgorzej.
Może naprawdę? Musiałeś mnie popchnąć?
No.
Dobra, jedźcie, nie wiem. No.
Nie, nie, nie.
Chyba kończmy to na bez kitu. Bez sensu.
A weź auto. Może szukasz nie? Pewnie nie.
Nie, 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 nie.
No, Michael może tam leżeć sobie.
Aha.
Sacham.
Ale no...
Alako.
Jakbyś go teraz rozjechał, o jest.
W sumie możliwe by było. Najgorzej. Gdzie jest Damianek? Gdzie on jest?
Idę się
Gdzie ty jesteś?
cyknąć. A no dole, wiesz?
O. O. Ty.
No kurde.
Ty.
Chodź, chodź.
A weź Damianka
Chyba nie?
Kurde, rób tego.
ten. Zrób tak, tylko że z Damiankiem.
Michael.
Weź tak zrób.
Dupnij.
Zrób go tak.
Michael, przestań.
Weź mnie tak podbij, no.
No podbij go, no.
<laughs> Do góry. No nie, nie, nie.
No to nie takie łatwe, <laughs> pewnie.
Spróbuję tam wylądować.
No to ja się odsunę,
O, albo no, albo wyląduj.
No właśnie, żebyś Maza nie zabił.
Ale to nie, raczej nie, bo to...
bo ja znam skilla Michaela.
To naprawdę wcześniej Janowskiego ten
No. No.
wzięło ten punkt, więc...
On się rozbije. Ty, wylądował. Michael, nie tu.
We mnie nie wierzyłeś.
Wsteczny!
Wiem, wiem, wiem.
<laughs>
<laughs>
Trzymaj się.
<laughs>
Trzymaj się.
Eee!
Lecimy!
Nie!
<laughs>
Dobra, gdzie mam checkpoint? Gdzie mam checkpoint?
W bramce.
Tutaj w bramce.
Okej, dobra, to dalej do bramki.
Chyba nie zadziała.
No nie.
A weź go tak wystartuj, żeby go podbić.
Ta, no.
Właśnie o tym myślałem też.
Kurwa.
Trzymaj się, trzymaj się.
Stój, stój.
<laughs>
<laughs>
Dobra. Dawaj, teraz.
No.
Dobra.
Brzuchem się przykleił tam i... Oj, to chyba nie.
<laughs> Ale nie.
<laughs> No chyba nie.
Ale strzelałem.
Teraz
Dobra,
No chyba nie zadziała.
ja! Teraz ja!
masz, dawaj.
Teraz ja!
Zmazu.
Wiesz, że jak ty zginiesz, to się...
O kur...
No właśnie.
Wszystkich za jednym zamachem.
No właśnie, no i teraz ktoś musi chyba wyjść, bo ja nie skończyłem mapy.
Dobra.
Jak musi? Przecież ja skończyłem.
Nie, nie, no.
Czas się odpalił, czas się odpalił.
A, okej.
Tak.
Przecież mnie Michael
Mazu już
Myślałem, że ten...
wziął, no.
wleciał.
Myślałem, że może ten zabiło. Przed
Nie.
No.